Jak dokonuje się diagnozy narcyzmu? Zapraszam na dzisiejsze spotkanie, na dzisiejszą transmisję. Będę mówiła o konkretnych kryteriach. U nas kryteria diagnozy nazywają się I C D dziesięć. I I C D dziesięć to jest skrót od Międzynarodowej Klasyfikacji Chorób i my na tym pracujemy. Możecie znaleźć też informacje, więc od razu chciałabym, żebyście na dzisiejszym spotkaniu mieli jak najbardziej wiarygodne, jak najbardziej takie wiarygodne informacje. Możecie znaleźć w internecie taką sytuację, że już pojawia się klasyfikacja I C D jedenaście. I teraz jak wygląda sytuacja tak technicznie? Owszem, I C D jedenaście, czyli ta nowsza wersja klasyfi- Międzynarodowej Klasyfikacji Chorób, już obowiązuje, ale Polska ma czas do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, żeby ją wdrożyć. W związku z tym jeszcze nie ma oficjalnego wydania tych kryteriów diagnozy psychologicznych, bo do tego się odnoszę, więc dopiero będziemy na nich pracować od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. I to jest taka podstawa. Wiem, że ta I C D jedenaście klasyfikacja, bo ja jeszcze nad, na nią, nad nią nie pracowałam, ale już wiem, że jest taka bardziej szczegółowa. Dzisiejsze nasze spotkanie chciałabym, żeby było takie informacyjne, żebyście wiedzieli, jakie są to zachowania i na co psycholog bądź psychiatra będzie zwracał uwagę. To nie jest jednoznaczne z postawieniem diagnozy, dobra? To też wiem, że wydaje się to oczywiste i jest to dla większości z Was oczywiste, natomiast wolę o tym powiedzieć, żeby później nie było zarzutu, że ktoś tego nie wiedział. Teraz kolejna sprawa dotycząca tego, że narcyzmu w diagnozie nie ma, czyli narcyzm, narcyzmu nie ma w tej książce dotyczącej międzynarodowej klasyfikacji chorób. I to jest taka informacja, którą możecie być zaskoczeni. Mamy tą główną część, tą, w której są opisane zaburzenia osobowości, choroby psychiczne i tam narcyzmu się nie znajdzie. Tego zaburzenia osobowości nie ma. Narcyzm jest opisany w takiej części, w tej książce. Narcyzm jest w aneksie opisany. I co to znaczy, że narcyzm jest opisany w aneksie? Oznacza to, że są to tymczasowe kryteria. Oznacza to, że jeszcze w momencie, kiedy powstawało I C D dziesięć, czyli ten system, na którym my pracujemy, nie było jeszcze informacji na tyle jasnych klinicznie, żeby móc wskazać i żeby mieć taką pewność naukową, że ta osobowość narcystyczna występuje i można ją zakwalifikować do zaburzeń osobowości. W tej głównej części tego nie znajdziecie, ale znajdziecie w aneksie. I generalnie jaką, jak wygląda to praktycznie? Praktycznie nie ma to dla Ciebie żadnego znaczenia z uwagi na to, że już nawet jeśli znajduje się to w tym aneksie, no to psycholog może takiej diagnozy dokonać, to po pierwsze. A po drugie, Powstaje kwestia tego rodzaju, że i tak muszą być spełnione te konkretne kryteria, żeby diagnozy dokonać, to po pierwsze, a po drugie, już w opiniach psychologiczno-sądowych widziałam, spotykałam się z tymi diagnozami, czyli, na, czyli z punktu widzenia praktycznego, nawet jeśli psycholog zdiagnozuje osobowość narcystyczną, to może to wpisać do opinii psychologicznej. A kolejna sprawa jest taka, że w praktyce po prostu się to robi, dlatego że w tych opiniach psychologiczno-sądowych, bo na tym się opieram, tak? Opieram się przede wszystkim na tym, to co widzę podczas analizowania opinii biegłych psychologów i to, co widzę podczas analizy opinii O Z S S. Częściej, jeśli już bym miała powiedzieć z takiej mojej własnej praktyki i z tego, co, i z to, z czym się spotykam i to, co analizuję, to częściej, jeżeli już ma być dokonana diagnoza, to częściej jest w opiniach biegłych psychologów i biegłych psychiatrów niż w opiniodawczych zespołach sądowych specjalistów. Nie wiem, z czego to wynika, to jest taka moja mm, prywatna refleksja. Takie mam spostrzeżenie na bazie analizy opinii, które przeprowadzam. Żeby móc zdiagnozować osobowość narcystyczną, to musi być to uczynione tak jakby w dwóch etapach. Jeżeli chodzi o właśnie tą dwuetapowość, żeby móc napisać, że ktoś ma osobowość narcystyczną, to musi mieć cechy i musi spełniać kryteria diagnozy ogólnego zaburzenia osobowości. Same te cechy, o których zaraz powiem, one nie są wystarczające, jeżeli nie występuje zaburzenie osobowości, takie te ogólne kryteria. Jakie są ogólne kryteria zaburzenia osobowości, żeby to występowało, żeby móc pójść dalej z diagnozą narcyzmu? Zachowania takiej osoby, one muszą być utrwalone, czyli muszą być stałe, przejawiające się przez większą ilość czasu. Nie chodzi nam o zachowania incydentalne. W momencie, kiedy ktoś będzie zachowywał się, tak jak zaraz powiem, w taki sposób incydentalny, nieczęsty, sporadyczny, pod wpływem jakiejś sytuacji, to wtedy nie będzie to jego utrwalony wzorzec zachowania. Po pierwsze, utrwalony wzorzec zachowania przejawiający się w więcej niż jednym obszarze. Teraz powiem Wam o czterech obszarach, w jakim ten utrwalony wzorzec ma się przejawiać, żeby móc w ogóle powiedzieć, że mamy zaburzenie osobowości w obszarze procesów poznawczych, sposobie spostrzegania, interpretowania rzeczy, ludzi, wydarzeń, formułowania postaw i wyobrażeń o sobie i o innych. W narcyzmie właśnie jest często tak, że to, w jaki sposób on, ona przedstawia rzeczywistość, jest to absolutnie odbiegające od tego, z czym ty masz do czynienia. Właśnie pracowałam z klientami, to bardzo często było tak, że kiedy oni słuchali tych historii, które opowiadał narcyzm, narcyz, on czy ona, to były historie, które w ogóle odbiegały od, od rzeczywistości, więc mamy tutaj tą kwestię pierwszą tych procesów poznawczych. Uczuciowości, zakres, intensywność i dostosowania poziomu emocjonalnego, wzbudzanie i reaktywność. Takie reagowanie emocjami, takimi uczuciami wyższymi. O empatii też będę dzisiaj mówiła, bo w, w narcyzmie raczej jej brak. Panowanie nad impulsami i nagradzanie potrzeb. Narcyz, wiadomo, ma, jeżeli mamy do czynienia z takimi zachowaniami, no to bardzo często jest tak, że tutaj to reagowanie jest bardzo emocjonalne, a w sytuacji, kiedy jest jakiś sprzeciw, czy coś idzie nie po jej, nie po jego myśli, to panowanie nad impulsami mając, ma się bardzo, bardzo słabo. Jest to panowanie nad impulsami. Kryterium czwarte, sposób odnoszenia się do innych i postępowanie w sytuacjach międzyludzkich. To jest też bardzo widoczne. Jaki jest sposób odnoszenia się do innych? Najczęściej jest to taki sposób też wielkościowy, wyższościowy. I też o tych właśnie konkretnych zachowaniach będę mówić. Czyli mamy taki ten pierwszy punkt z tego pierwszego etapu i to są utrwalone zachowania w więcej niż jednym obszarze, o którym przed chwilą powiedziałam, czyli procesy poznawcze, uczuciowość, panowanie nad impulsami, nagradzanie potrzeb i sposób odnoszenia się od innych. Chodzi też o to w, w kolejnym punkcie, żeby te zachowania, one odnosiły się w taki sposób ogólny dotyczący społeczeństwa, czyli same te nieprawidłowe zachowania, one mają przejawiać się w stosunku do, w takim szerszym, w szerszym zakresie do społeczeństwa i powinna się pojawić taka nieelastyczność i nieprzystosowanie. W zakresie nieelastyczności i nieprzystosowania ważne jest to, żeby właśnie pokazywać, żeby psycholog wiedział, który będzie dokonywał diagnozy, że sposób myślenia, takie przekonania, one są nie bardzo trudno podatne na modyfikację. I mamy to kolejne kryterium z tego pierwszego punktu. I potem mamy trzeci punkt. Osoba doznaje indywidualnego cierpienia lub wywiera niepożądany wpływ na otoczenie społeczne, albo jedno i drugie. I teraz o tym cierpieniu nie chciałabym dzisiaj o tym mówić, dlatego że wskazuje się na to, narcyz ma cierpienie wewnętrzne, że narcyz spowodowany jest takim odrzuceniem w dzieciństwie, w porządku, ale dzisiaj nie chciałabym wchodzić głębiej w, te, w zakres przyczyn narcyzmu. Jak chcecie, to możecie, jeżeli ten temat Was interesuje, to też go mogę podczas spotkania na żywo wyeksplorować. Natomiast tutaj skupiłabym się nad, na kwestii wywierania niepożądanego wpływu na otoczenie społeczne. Te zachowania, o których też zaraz będę mówiła w tym drugim etapie, one są po prostu niepożądane społecznie, negatywne. Cechy wykazują stabilność i długi czas trwania, to w okresie dzieciństwa, z początkiem w okresie późnego dzieciństwa lub wieku młodzieńczym.
I tutaj trudno to poznać. Bardzo często jest tak, że te przekazy rodzinne, one najczęściej, jeżeli ktoś miał zaburzenia, nieprawidłowe zachowania, to bardzo często te przekazy rodzinne na temat tych zachowań, one są po prostu ukrywane. I bardzo często jest tak, że dopiero po wielu, wielu latach, o ile już, o ile już się o tym dowiesz, to już po wielu, po wielu latach, więc na pewno, na pewno raczej nie na samym początku. I dewiacji nie można traktować jako przejaw lub następstwa innych zaburzeń psychicznych wieku dorosłego, w związku z tym trzeba byłoby to, psycholog musi to wykluczyć i należy wykluczyć chorobę organicz-, organiczną lub inne dysfunkcje mózgu. To już jest praca, że tak powiem, psychologa. Więc w momencie, kiedy te kryteria będą spełnione, te początkowe, to psycholog skupia się na tych konkretnych zachowaniach dotyczących osobowości narcystycznej. I teraz tak, osoba przejawia co najmniej pięć z następujących i tych kryteriów diagnozy jest dziewięć. Żeby móc dokonać diagnozy osobowości narcystycznej, muszą pojawić się pięć z nich. Pierwsze kryterium to jest wyższość, poczucie własnej ważności, na przykład wyolbrzymianie swoich osiągnięć i talentów, oczekiwanie korzystniejszego, nieproporcjonalnego do osiągnięć, oceniania siebie. I jak to czytam, to myślę, że masz już takie wrażenie, że ten punkt pierwszy będzie spełniony, bo bardzo często jest tak, że kiedy ja pracuję z klientami, kiedy buduję strategię, to już na samym początku trzeba zmierzyć się z tym, że druga strona ma nieadekwatne oczekiwanie, nieadekwatne poczucie własnej wyższości, nawet jeśli ono jest uzasadnione może z kwestiami finansowymi, zawodowymi, bo bardzo często jest tak, że takie osoby, że partnerzy, partnerki moich klientów mają dobry status i materialny, i mają dobry status zawodowy. Natomiast kwestia dotycząca właśnie takiego poczucia własnej wyższości, ona i tak będzie widoczna, nawet jeśli nie wszystkie osiągnięcia zawodowe są takie wysokie i są idealne. Wyolbrzymianie swoich osiągnięć i talentów to jest jak najbardziej widoczne, ta autoprezentacja jest bardzo wysoka i takie osoby potrafią przedstawić swoje osiągnięcia, to, to co w życiu, to czego doświadczyły, to czego dokonały, w taki sposób wręcz wyolbrzymiony i w takiego, i tak przedstawić nawet w sposób niewybiórczy, ale w sposób taki bardzo atrakcyjny to, co, to, co osiągnęły, że to wyolbrzymianie występuje. Punkt drugi. Pochłonięcie przez wyobrażenie o nieograniczonym, o nieograniczonym powodzeniu, mocy, wspaniałości, piękności, idealnej miłości. I tutaj to, z czym ja się spotykam w kontekście takiego, w kontekście rozstań z takimi osobami, to jest pochłonięcie przez wyobrażenie o nieograniczonym powodzeniu. Wielokrotnie możesz usłyszeć, Takie kwestie dotyczące tego, że zabiorę Ci wszystko, że, że sąd będzie po mojej stronie, że, że zostaniesz z niczym. W związku z tym to przejawia się w tym, że niezależnie w jakiej sytuacji znajdzie się taka osoba, i tak będzie miała przekonanie o tym, że zawsze wygra, że zawsze osiągnie to, co będzie, to, co będzie chciała osiągnąć. Przekonanie o byciu kimś specjalnym czy niepowtarzalnym oraz o możliwości bycia zrozumianym tylko przez inne specjalne osoby lub instytucje o wysokiej pozycji oraz obracanie się tylko w takim towarzystwie. I to jest trudność taka w zakresie w ogóle procesu z taką osobą, dlatego że właśnie kiedy te osoby osiągają status społeczny czy, czy, czy właśnie zawodowy i mają osobowość narcystyczną albo takie cechy osobowości narcystycznej, to jego środowisko, jego, jej środowisko również jest takim środowiskiem, które może zewnętrznie zasługiwać na uznanie. To jest trudność w trakcie procesu, ale też nie taka trudność, której nie można pokonać. Więc w związku z tym, że, że już wiemy też, jak wyglądają zachowania takiej osoby, jakie są te kryteria diagnozy, ale też wiemy, jak zachowują się w procesie takie osoby, to możemy dzięki temu zbudować strategię. Też jeżeli chcecie budować strategię, jeżeli chcecie przygotować się na zachowania, które taka osoba będzie prezentowała w sądzie, to oczywiście te zachowania, o tych zachowaniach i jak się przygotować, jak się przed nimi obronić, przeczytacie w mojej książce Narcyz w sądzie, jak ochronić siebie i dzieci, więc tam będziecie mieć wszystko opisane na podstawie oczywiście historii, no niestety historii klientów i historii osób, z którymi pracowałam. Natomiast to jest kwestia właśnie tego, że narcyz zjednuje sobie ludzi i o tym też zaraz będzie, bo to jest inne kryterium diagnozy. Natomiast potrzeba nadmiernego podziwu to jest czwarte kryterium. Zawsze musi być idealnie, nie można krytykować, tak, takiej osoby. To też jest taki syndrom, gdzie ta krytyka jest bardzo niemile widziana, a jeżeli się już pojawi, to absolutnie odwet. Piąte kryterium, poczucie uprzywilejowania, nieuzasadniona nadzieja szczególnie korzystnego traktowania lub automatycznego respektowania własnych oczekiwań przez innych. Tutaj to respektowanie oczekiwań bardzo często jest widoczne w momencie chęci zawarcia ewentualnej ugody, bo w momencie, kiedy ty chcesz przedstawić swoje punkty i swoje żądania, to następuje absolutny opór i takie negocjacje, kwestie ugodowe, kwestie zawierania ugody są po prostu zrywane, więc też na to trzeba uważać w takim sensie, że na temat ugody i w ogóle takich i mediacji w trakcie procesu też znajdziesz film na moim kanale, więc tutaj już teraz nie będę rozwijała tej kwestii. Natomiast warto o tym wiedzieć w kontekście samej diagnozy. Kryterium szóste. Wyzyskiwanie związków z ludźmi, wykorzystywanie innych dla osiągnięcia własnych celów. Brzmi znajomo, prawda? Dlatego, że narcyz ma tendencję do tego, żeby zjednywać ludzi i wielokrotnie, kiedy analizowałam, kiedy budowałam strategię dla klientów, Były takie sytuacje, że narcyz w trakcie procesu zgromadził wokół siebie osoby, które były mu, jej potrzebne do osiągnięcia celu. No i kiedy po prostu te osoby spełniły swój cel, zostały porzucone i, i nie było z nimi kontaktu, już narcyz, ona czy on nie chciał się kontaktować. To jest takie zapożyczenie z amerykańskiej literatury, oczywiście latające małpy, czyli wyzyskiwanie związku z ludźmi, takie gromadzenie ludzi, którzy mają być pomocni, a w momencie, kiedy połączymy to z takim uprzywilejowaniem, czyli z tymi cechami wcześniejszymi, o których mówiłam, konieczności osiągnięcia celów, zaczyna po prostu budować się taki obraz, że ludzie nie mają absolutnie znaczenia. Siódme kryterium, brak empatii, niechęć do dostrzegania lub liczenia się z uczuciami i, potrzeba, i potrzebami innych. Też musisz wiedzieć o tym, że narcyz nie ma empatii. On może się nauczyć, on, ona. Może się nauczyć pewnych zachowań, które są pożądane społecznie. Natomiast jeśli chodzi o taką empatię, współczucie, odwoływanie się do takich uczuć wyższych, to z tym jest zdecydowanie problem. I takie, nie chcę mówić, że były to takie najbardziej wstrząsające historie, natomiast takie historie, które faktycznie dają do myślenia klientów moich, na przykład kiedy osoba była bardzo chora, nawet z chorobą nowotworową, nie było u narcyza, u takiej osoby w ogóle względu, żeby nie rozpoczynać kolejnego procesu, żeby nie składać kolejnego fałszywego zawiadomienia. To nie ma w ogóle żadnego znaczenia, tak? Były osoby w związku, które nawet podczas takich ciężkich chorób, nawet takich covidowych, które, które wcześniej były, nie było w ogóle takiego chęci zajęcia, zajęcia się, a nawet przygotowania, tak, posiłku, czy zrobienia zakupów, czy zajęcia, czy pomocy w zajęciu się dziećmi. Więc to jest też bardzo widoczne i, i ja to naprawdę obserwuję. To, o czym dzisiaj rozmawiamy, to są takie zachowania, praktycznie każde zachowanie, które ja mogłabym przenieść na taki grunt tego, jakie historie i z czym spotykam się w, u siebie podczas konsultacji, czy w tych wiadomościach od Was w swoim gabinecie. Często zawiść wobec innych i przekonanie, że to oni są zawistni, też jest widoczne. Takie z pozoru może się wydawać, że osoba nie interesuje się zdaniem innych, natomiast, natomiast jest to tylko pozorne, dlatego że ten poklask musi jak najbardziej występować i takie osoby muszą czuć ten podziw innych, innych ludzi, natomiast ta zawiść wobec innych to przede wszystkim takie umniejszanie, kiedy się coś uda. W momencie, kiedy tobie coś dobrze wyjdzie, będziesz miała, będziesz miał jakiś sukces, niekoniecznie zawodowy, ale nawet prywatny i będzie można o tobie powiedzieć coś dobrego, to, no to raczej z dużym prawdopodobieństwem, a nawet z, z pewnością nie usłyszysz dobrego słowa. Więc tutaj warto wiedzieć, że ta zawiść wobec innych, ona ma też drugie dno. Tutaj jest ta druga część tej, tego kryterium, że uważa, że, inni os- że inne osoby też są zawistne. Tutaj nawet jeżeli są to czyste intencje, to takie przekonanie, Może być widoczne i przez to właśnie takie działanie odwetowe jeszcze się intensyf-, intensyfikować. I ostatnie kryterium, dziewiąte, to jest aroganckie, bezceremonialne zachowanie i postawy. Tutaj też to jest bardzo często widoczne w sądzie w zakresie nawet takiego przestrzegania zasad, to absolutnie takie zachowanie aroganckie będzie widoczne, tak? I to jest zawsze zaskakujące, kiedy na przykład analizujemy to, co wydarzyło się na rozprawie, albo przygotowujemy strategię działania, to właśnie taka ta bezceremonialność i aroganck-, i, i te zachowania aroganckie jak najbardziej występuje. Pamiętaj, żeby dokonać diagnozy, to muszą wystąpić pięć z tych dziewięciu kryteriów i te kryteria, o których mówiłam wcześniej. Uważam tak, ja jeżeli chodzi o samą tą diagnozę psychologiczno-sądową, oczywiście czytałam tutaj z tego podręcznika klasyfikacji dla, dla psychologów, dlatego że stawiając diagnozę, wszystko musi być precyzyjnie, tak? Więc kiedy to też tak z, z drugiej strony, kiedy ja stawiam diagnozę, kiedy w opinii klasyfikuję zachowanie na podstawie tego I C D dziesięć, to muszę być precyzyjna w takim kontekście, że później ktoś może mnie zapytać i muszę wytłumaczyć, tak, na jakiej podstawie dokonałam takiej diagnozy i dlaczego taka diagnoza została postawiona. Dlatego konkretnie, żebyś wiedziała, żebyś wiedział, na czym pracuje psycholog. Uważam, że każdy psycholog diagnosta, a przynajmniej ci, którzy pracują na zlecenie sądu, no muszą opierać się na tej klasyfikacji I C D dziesięć, więc tutaj masz te kryteria absolutnie precyzyjne i takie, jakie są w literaturze psychologicznej. Jasne, ja też spotykałam się często z tym w swojej pracy, że takich diagnoz się nie stawia i tutaj też pojawił się taki problem i, i często mnie o to pytacie. Ja uważam, że to też, już mówiłam o tym w poprzednich live'ach, natomiast jeżeli potrzebujecie, żeby ten temat był jeszcze bardziej wyeksplorowany, to pewnie piszcie. Natomiast kwestia pozostaje tego, że nawet sąd, mając diagnozę, nic z nią nie robi. I generalnie ja to rozumiem, <laughs> kontrowersyjne i może nie, nie, nie spodoba Ci się. Natomiast kwestia pozostaje tego rodzaju, co z tego, że będzie dokonana taka diagnoza? Sąd nie jest psychologiem, sąd nie wie konkretnie, jakie zachowania kryją się za konkretną diagnozą. Tutaj, jeżeli nawet psycholog napisze za osobowość narcystyczna, to dla sądu nie będzie to jasne. Dlatego tutaj to, to, o czym Wam zawsze mówię i powtarzam, że jeżeli już dążycie do tej diagnozy, zawsze trzeba zapytać, jak to wpływa na pełnienie roli rodzicielskiej. Dodatkowo, jak, z jaki, jakie zachowania przejawia osoba mająca taką diagnozę. Tutaj, tak jak piszecie, że sąd z tym nic nie robi, ale mając dostęp do wiedzy, wiedząc o tym, ja już o tym cały czas mówię, cały czas powtarzam, słuchajcie, psycholog może napisać tylko to, o co zapytał sąd. Ja nie mogę, dostając zlecenie z sądu, na szczęście Na szczęście mówię to, że, że opiniuję cały czas. Ja nie mogę napisać to co, to, to, co mi się podoba w opinii. I ja dostaję konkretne pytania. Biegły psychologu, napisz, jak jest to, tak? Co ty diagnozujesz? I konkretnie odpowiadam na te pytania. Dlatego psycholog nie będzie ci rozpisywał, psycholog sądowy, psycholog biegły nie będzie ci rozpisywał, jakie kryteria są diagnozy, jakie zachowania, tak? Jakie ma to konsekwencje dla rodziców. O to ty musisz zadbać, rodzicu, że jeżeli już decydujesz się na tą diagnozę, musisz zapytać, jakie są następstwa dla dziecka i jakie zachowania są. O tym pamiętajcie, bo w momencie, kiedy zostajecie z samą diagnozą, to jest problem. Kiedy jeszcze miałam więcej czasu takiego zawodowego, bo teraz dużo szkole, to przygotowywałam takie pisma, słuchajcie, że była diagnoza postawiona na przykład jakiejś osobowości i klient przychodził do mnie i mówi właśnie, że nic z tego nie wynika. No i pierwsza moja myśl i pierwszy krok ku temu to jest to, żeby coś z tego wyniknęło, to sąd i wszyscy, którzy są dookoła, muszą wiedzieć, o co tak naprawdę w tym chodzi. Czym jest zaburzenie osobowości konkretne, czym jest osobowość narcystyczna. Więc tutaj to już sami musicie o to zadbać, żeby wytłumaczyć sądowi, jak to w rzeczywistości wygląda. Teraz można, można wiecie, mocno umniejszyć to. Teraz dużo się mówi o narcyzmie, każdy mówi o narcyzmie. Dobra, natomiast jeżeli jest ta diagnoza i nawet jeżeli masz przekonanie, że temat jest bardzo popularny, będąc w procesie, my musimy opierać się na wiedzy i na fachowych informacjach, a nie na takich przekonaniach, które są niesprecyzowane.